Z nami Robert Stockinger, świetny dziennikarz, gwiazda Pytania na śniadanie, a teraz również prowadzący Voice Senior.
No dzień dobry, bardzo mi miło, bardzo ładnie pani mnie zapowiedziała. Cieszę się, że dołączyłem do ekipy The Voice Senior, że towarzyszę Marcie Manowskiej, że jest takie zacne grono trenerów, którzy szybko złapali ze sobą wspólny kontakt. Świetnie oni się ze sobą czują, my na scenie z Martą się dobrze czujemy. Naprawdę atmosfera jest wzorowa.
No właśnie, jak tam Marta Manowska? Nie słyszałam żadnych złych słów nigdy o tym, jaką jest współpracownicą, ale może pan coś opowie szerzej o Marcie.
I ode mnie też pani nie usłyszy żadnych złych słów, krytyki na Martę, bo po prostu nie ma się tutaj do czego przyczepić. Jest bardzo profesjonalna, życzliwa, koleżeńska, także szybko złapaliśmy kontakt. Konkretna dziewczyna, mówi, co jej się podoba, co jej się nie podoba, bez owijania w bawełnę. Tak powinno być, bardzo dobrze się ze sobą dogadujemy.
Udzieliła jakiś rad? No bo dla pana w sumie jest to debiut w tym programie przynajmniej.
A tutaj dużo rad już usłyszałem i od reżyserki, i od wydawczyń, i od realizatorów, od Marty, także nie tylko Marta mnie wspiera, nie tylko Marta służy dobrą radą, ale czuję duże wsparcie wielu osób na planie. Może właśnie dzięki temu czuję się swobodnie, czuję się zaopiekowany, robię to, co potrafię, przeżywam te emocje, nie zastanawiam się, czy wypadam tak, czy inaczej. W pełni przeżywam to, co dzieje się w programie. Jest to dla mnie zupełnie naturalne. Nie dorabiam do tego żadnej wielkiej historii. Po prostu przeżywam to tak, jak ci uczestnicy.
No właśnie, to jest taki specyficzny program, w którym są starsi ludzie i oni są niezwykle emocjonalni czasem, prawda? Czy miał pan jakieś tutaj już takie wybuchy emocji do opanowania?
I uczestnicy są emocjonalni, no i trenerzy też zdarza się, że się wzruszają. Były już takie sytuacje, gdzie i publiczność uroniła łzę, i mnie się łzy zakręciły w oczach. I to nie raz, bo wiemy i czujemy to, ile te występy znaczą dla naszych seniorów. Niektóre piosenki są bardzo wzruszające. To jest taka pogoń za marzeniami, która czasem trwała dziesiątki lat, a dzisiaj na oczach całej Polski te marzenia są doganiane. To jest bardzo wzruszające.
To prawda. Myślę, że też jest dosyć wzruszające to, że nie wiem, ja w takich momentach myślę sobie o mojej babci. Moja babcia niedawno zmarła, pana babcia też niestety odeszła. Myślę, że to też warto zadedykować taki program babciom naszym.
Rzeczywiście ja widzę w naszych uczestnikach, w tych śpiewających seniorach swoich dziadków. Moja babcia była piosenkarką, poznała w trasie koncertowej mojego dziadka, piosenkarza. Drugi dziadek od strony mamy był solistą w operetce warszawskiej. Byłem wychowywany w takim duchu muzycznym dawnych piosenek, dawnych wykonawców, dawnych takich historii prywatnych też o gwiazdach estrady. Także w tych śpiewających seniorach za każdym razem widzę cząstkę moich dziadków i mojej babci, która rzeczywiście odeszła w tym roku.
A nie próbował pan też pójść w ich ślady, bo jednak myślę, że kawałek głosu to pan ma, tylko pan to ukrywa.
Nie było nigdy takiego pomysłu, żebym próbował swoich sił w aktorstwie, w śpiewaniu. Moja rodzina rzeczywiście ma szerokie i długie artystyczne tradycje. Ja jestem dziennikarzem, jestem prezenterem telewizyjnym. To wbrew pozorom wcale nie jest takie bliskie artystycznym zawodom. Natomiast mam ten szacunek wyrobiony. Wiem, ile to znaczy wyjść na scenę i zaśpiewać, więc tym bardziej doceniam to wszystko, co seniorzy robią na naszej scenie.
A nie chciałby pan? Nie ciągnie jednak mimo wszystko?
Kiedy widzę, jak dobrze radzą sobie nasi wykonawcy, jestem po prostu onieśmielony i zawstydzony, bo wiem, że ja bym tak nie potrafił.